Kościół od samych początków dawał wyraz swojej wierze w realną obecność Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie i dlatego Eucharystię uczynił centralnym ośrodkiem kultu Nowego Przymierza. Opłatek, po wypowiedzeniu przez kapłana słów przeistoczenia mocą Ducha Świętego, staje się ciałem Jezusa Chrystusa, a wino Jego krwią. Substancja chleba przechodzi w substancję ciała Pańskiego, a substancja, czyli materia, istota wina przechodzi w materię i w istotę krwi Pańskiej. Taką władzę powierzył kapłanom sam Chrystus, kiedy powiedział przy ostatniej wieczerzy: to czyńcie na moją pamiątkę. Tymi słowami polecił apostołom i ich następcom przemienianie chleba w ciało Pańskie, a wina w krew Pańską. Spełniła się w ten sposób obietnica Boga. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Od trzynastego wieku obchodzona jest osobna uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, zwana potocznie Bożym Ciałem. Kościół w ten sposób chce podziękować Chrystusowi za Jego niezwykłą obecność w Eucharystii. Święty papież Jan Paweł drugi w Dzień Bożego Ciała tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku mówił: Szczególnie doniosłym, tradycyjnym wyrazem ludowej pobożności eucharystycznej są procesje z Najświętszym Sakramentem, które podczas dzisiejszej uroczystości odbywają się w kościołach lokalnych we wszystkich regionach świata. Są one niezwykle wymownym świadectwem prawdy, że Pan Jezus ukrzyżowany i zmartwychwstały nadal idzie po drogach świata i przez tę swoją wędrowną obecność przewodzi pielgrzymce kolejnych pokoleń chrześcijan, umacnia wiarę, nadzieję i miłość, pociesza w utrapieniach, podtrzymuje w dążeniu do sprawiedliwości i pokoju. Jakże nie radować się w tym dniu przedziwną solidarnością Boga z ludźmi, mówił papież. W Eucharystii Jezus przyłącza się do nas, tak jak przyłączył się do uczniów zmierzających do Emaus, gdy pielgrzymujemy przez dzieje w miastach i wioskach, na północy i na południu świata, w krajach o tradycji chrześcijańskiej i w krajach pierwszej ewangelizacji. Chrystus głosi wszędzie to samo orędzie. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. A w Eucharystii ofiaruje samego siebie jako duchową moc, która pozwala wypełniać to Jego przykazanie i budować cywilizację miłości.
Można powiedzieć, że pierwszą procesję Bożego Ciała odprawiła Maryja, gdy udała się z Nazaretu do swej krewnej Elżbiety, niosąc w łonie Jezusa, krótko po jego poczęciu. Oby Kościół, kontemplując tę ewangeliczną ikonę, pospieszył na spotkanie współczesnego człowieka, aby z odnowioną miłością głosić mu dobrą nowinę zbawienia.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów. Święty, święty, Pan Bóg zastępów. Święty, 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 Pan Bóg zastępów.
Od wieku szesnastego podczas procesji Bożego Ciała wprowadzono zwyczaj czytania Ewangelii przy czterech ołtarzach i istnieje on do dziś.
W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: Gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia?
Ewangelia według świętego Mateusza opisuje uroczystą Paschę, którą spożywał Jezus ze swoimi uczniami w dzień przed swoją męką i śmiercią.
Miasta, do znanego nam Ciebie Nauczyciel mówi: czas zbliżył się. U Ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami.
Pamiętny Wielki Czwartek ustanowiona została Eucharystia będąca ofiarą, którą ma składać Kościół aż do skończenia świata.
Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom.
Od tamtego wieczoru w wielkiej tajemnicy chrześcijańskiej wiary codziennie na ołtarzach całego świata będą składane chleb i wino, które stają się ciałem i krwią Chrystusa.
Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich.
Ty jesteś kapłanem na wieki, alleluja. Na podobieństwo Melchizedeka, alleluja. Módlmy się. Boże, który dla chwały swojego majestatu i dla zbawienia rodzaju ludzkiego ustanowiłeś jednorodzonego Syna swojego najwyższym i wiecznym kapłanem.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów. Święty, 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 Pan Święty, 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 Pan Bóg zastępów. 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 Święty, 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 Pan Bóg zastępów.
W owym czasie, gdy wielka rzesza była z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają nic do jedzenia.
Przy drugiej stacji śpiewana jest Ewangelia Markowa. To opis cudownego rozmnożenia chleba, którym Jezus nakarmił rzeszę swoich słuchaczy. Jest to zapowiedź Eucharystii, chleba, którym mają karmić się wyznawcy Chrystusa na ziemi.
Święty, święty, święty.
Pan Bóg zastępów. Święty, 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 Pan Bóg zastępów. Święty, święty.
W owym czasie Jezus opowiedział faryzeuszom tę przypowieść. Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu.
Trzeci ołtarz procesji Bożego Ciała. Przypominana jest przypowieść, jaką Jezus opowiedział faryzeuszom. Bohater opowiadania urządza wielką ucztę. Zaproszeni na nią wymawiają się różnymi obowiązkami, nie przyjmują zaproszenia. Wtedy gospodarz nakazuje swojemu słudze wyjść na ulicę i opłotki i zaprosić ubogich, niewidomych i chromych. Gośćmi jego domu stają się ludzie pomijani przez wielkich tego świata. Tak dzieje się z Eucharystią, z ucztą Boga, którą ludzie lekceważą na ziemi, pozbawiając się możliwości ucztowania z Bogiem w wieczności.
Jak ten chleb się złączy złote ziarna, tak niech miłość łączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy krople wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego. W jedno nas tu zgromadziła miłość Chrystusa, weselmy się z Nim i radujmy. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego. Z pokorą szczerą kochajmy Boga i czystym sercem miłujmy się nawzajem.
W owym czasie Jezus powiedział swoim uczniom: Ja jestem krzewem winnym, a wy zaś latoroślami.
Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić.
Ewangelia według świętego Jana jest ostatnią śpiewaną podczas procesji Bożego Ciała. Jest w niej piękne porównanie Jezusa do winnego krzewu, a jego wyznawców do winnej latorośli. Latorośl, która nie czerpie soku z winnego krzewu, usycha i umiera. Tak dzieje się z ludźmi, którzy nie trwają w zjednoczeniu ze swoim Bogiem. Eucharystia jest sakramentem zjednoczenia Boga z człowiekiem. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, mówi Jezus, poproście o cokolwiek chcecie, a to się wam spełni. Przy każdej stacji Bożego Ciała, po odczytanym fragmencie Ewangelii, śpiewane są wezwania suplikacji. Jest to pieśń błagalna, w której uczestnicy procesji proszą Boga, by ten zachował świat przed kataklizmami żywiołów, od głodu i od wojny.
My grzeszni Ciebie, Boże, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Bóg zapłać wszystkim za uczestnictwo w dzisiejszej uroczystości. Ciebie Boga wysławiamy. Tobie Panu wieczna chwała. Ciebie Ojca niebo Ciebie ziemia cała.
Bóg, nasz Ojciec, nie postąpił w taki sposób z ludzkością. Posłał swego Syna na świat nie po to, aby znieść, ale aby wypełnić także sakrum. W kulminacyjnym momencie tej misji, w czasie ostatniej wieczerzy, Jezus ustanowił sakrament swego ciała i swojej krwi, pamiątkę swej ofiary paschalnej. W ten sposób On sam zajął miejsce dawnych ofiar, ale uczynił to w obrębie obrzędu, którego zachowywanie powierzył apostołom jako najwyższego znaku prawdziwego sakrum, którym jest On sam. Z tą wiarą, drodzy bracia i siostry, sprawujemy dziś i każdego dnia tajemnicę eucharystyczną i czcimy ją jako centrum naszego życia i serce świata.
Święto jakby chyba jedyne w Kościele, w którym Chrystus wychodzi na ulicę. Wychodzi do wszystkich ludzi. Wychodzi do e, pijaków, do bezdomnych, do cierpiących, do ateistów, że każdy ma okazję go spotkać, przechodząc nawet przez przypadek. I myślę, że to jest, jakby to święto oddaje naturę całego Kościoła, który właśnie taki powinien być, który powinien wychodzić do tych najuboższych, do tych najbardziej potrzebujących, do grzeszników, do niewierzących.